Nie żyje Andrzej Iwan. <laughs> Niestety smutna informacja. Co prawda nagrywam to już pierwszego stycznia, minęło parę dni, natomiast nie było wcześniej praktycznie okoliczności, możliwości, żeby mógł nagrać taki filmik. Może jakieś wielkie wspominki, natomiast wspomnimy dzisiaj rzeczywiście na temat um, Andrzeja Iwana, wielkiego piłkarza, wybitnego e, piłkarza. E, tutaj, tak, e, zobaczymy właśnie na tą biografię, jeśli chodzi o Wikipedię. Zmarł Andrzej Iwan, piłkarz, tak, tutaj zmarł w Krakowie, tam też się urodził, przez wiele lat związany z Wisłą Kraków. No właśnie, ja jakichś takich wspomnień nie mam osobistych, bo nawet go nie znałem, tak, tyle po prostu co jakby z przekazu medialnego. Natomiast no, porozmawiam sobie na ten temat. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij na grzew dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go, link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, nie żyje Andrzej Iwan, wybitny piłkarz. Nie chcę też nadużywać tego słowa, tak, no bo a co na przykład mamy powiedzieć w kontekście Roberta Lewandowskiego, czy na przykład Cristiano Ronaldo, kto jest wybitnym piłkarzem, wielkim piłkarzem? No na pewno wybitny praktycznie piłkarz, jeśli chodzi o swoje czasy. Wiadomo też było po prostu jakby jego ciemna strona, a więc kwestia używek, alkohol, uzależnienia od alkoholu, od hazardu. On sam tego nie ukrywał, opisywał w tej książce Spalony, tak, który powstała razem z Krzyśkiem Stanowskim. Bardzo duży sukces odniosła ta książka, sprzedała się w dużej ilości egzemplarzy. Chociaż tak naprawdę no, jest to pyrrusowe zwycięstwo, bo sukces tak naprawdę książki, e, sukces, e, w którym też po prostu tej, w, której, w tej książce były opisane właśnie porażki osobiste tutaj Andrzeja Iwana. Nie wiem tak naprawdę, jak mam oceniać praktycznie tego piłkarza, tego człowieka, tak, bo z jednej strony kapitalny praktycznie piłkarz, jak na swoje czasy, z drugiej strony te nałogi mm, uzależnienia, ale z, wiele osób na przykład zapomina o tym, a co na przykład powiedzieć o człowieku, który jest niepełnosprawny, który boryka się każdego dnia, jeśli chodzi o środki finansowe, jeśli chodzi o pokonywanie problemów, tak? No ale wiadomo, świat jest różny, tak? E, są ludzie zdrowi, są ludzie chorzy, są ludzie niepełnosprawni, tak? E, są ludzie, którzy zapowiadali się na świetnych piłkarzy, gdzieś ten nałóg po prostu przerwał te kariery. No tamte czasy to też nie były takie czasy, które sprzyjały temu, żeby po prostu piłkarz mógł zrobić taką dużą karierę, być może gdyby się urodził w dzisiejszych czasach.
No ale mamy tak po prostu tutaj kluby, w których występował. E, przez wiele lat też po prostu związane tutaj było z, z Weszło, tak? Zresztą fajna tutaj była sprawa, a więc Weszło um, dało taki layout czarno-biały, jeśli chodzi o stronę, na znak praktycznie tutaj żałoby z mm, Andrzejem Iwanem. W ogóle to się rzadko dzisiaj zdarza, żeby jakiekolwiek media jakby w ten sposób postępowały, postąpiły, a poza tym Krzysztof Stanowski nie musiałby tego robić, bo przecież Andrzej Iwan od pewnie kilku lat był w Krakowie, tak? Tam po prostu był Wieczystej Kraków, pełnił funkcję Wieczystej Kraków, znał się z właścicielem. Natomiast widzimy tutaj karierę seniorską. Mamy Wisłę Kraków siedemdziesiąty szósty do osiemdziesiątego piątego roku, osiemdziesiąty piąty do osiemdziesiątego siódmego roku Górnik Zabrze, osiemdziesiąty ósmy do osiemdziesiątego dziewiątego roku Bochum, e, tak, no to już praktycznie był schyłek komuny, osiemdziesiąty dziewiąty Górnik Zabrze, Aris F C dziewięćdziesiąty do dziewięćdziesiątego pierwszego roku, dziewięćdziesiąty drugi Górnik Zabrze. Mm, także no, na tamte czasy spora e, kariera, e, no ale też po prostu problemy osobiste tutaj właśnie Andrzeja Iwana. Co ciekawe, Andrzej Iwan często jest mylony z Tomaszem Iwanem, tak, a więc e, byłem dyrektorem sportowym tej reprezentacji Polski, wielokrotnym reprezentantem R P Polski, reprezentacji Polski. Natomiast tutaj mamy też karierę reprezentacyjną. Jako gracz reprezentacji U osiemnaście zdobył brązowy medal nieoficjalnych mistrzostw Europy w siedemdziesiątym ósmym roku w kadrze seniorskiej Polski. Znalazł się po raz pierwszy tego samego roku na Mistrzostwach Świata w Argentynie. W meczu z Tunezją nie wywalczył jednak miejsca w pierwszym składzie, jednak już cztery lata później na Mistrzostwach Świata w osiemdziesiątym drugim roku Hiszpanii był początkowo podstawowym zawodnikiem. Kontuzja wyeliminowała go już w drugim meczu, a Polacy zajęli w turnieju trzecie miejsce i zdobyli srebrne medale. Tak? Cztery lata później na Mistrzostwach Świata w piłce nożnej w osiemdziesiątym szóstym roku nie pojechał z powodu kontuzji w meczu ligowym. W sumie w reprezentacji Polski rozegrał dwadzieścia dziewięć spotkań i strzelił jedenaście bramek. To i tak jest bardzo dobry praktycznie tutaj bilans, tak, na dwadzieścia dziewięć spotkań jedenaście bramek to praktycznie jedna bramka na trzy spotkania. E, więc to i tak po prostu był e, dobry bilans. No występował tu na pozycji, jak Wikipedia podaje, tak, no pomocnik, e, napastnik. E, ta pozycja też w tamtych czasach to bardziej po prostu była pozycja napastnika, tak, nie ma co się oszukiwać. Bardziej praktycznie tutaj pozycja napastnika. No, <laughs> nie ma już z nami Andrzeja Iwana, niewątpliwie mm, wybitnego piłkarza jak na tamte czasy. E, Wydaje mi się, że gdyby Andrzej Iwan urodził się w czasach współczesnych, miałby te nawyki, to w życiu by nie osiągnął żadnej kariery, nawet miałby problem pewnie jeśli chodzi o ekstraklasę, bo jednak dzisiaj ten futbol jest bardzo wymagający. No ale tamte czasy były po prostu zupełnie inne, tak? Zupełnie praktycznie tutaj inne.
Jeśli chodzi po prostu o piłkę nożną, o możliwości, tak, no czasy komunistyczne, to też po prostu trudno było piłkarzom pokonać pewne bariery, bariery, wyjechać praktycznie z Polski, tak, uzyskać zgodę na wyjazd z Polski do klubu zagranicznego. To były zupełnie inne czasy, nie były tak duże e, pieniądze w futbolu, tak są teraz, tak? E, tak praktycznie te pieniądze są teraz. Pamiętam kiedyś taką wypowiedź, chyba to pomówił Jupp Heynckes, tak, a więc były trener Bayernu Monachium, ale też świetny piłkarz, który mówił w ten sposób, że mm, będąc trenerem Bayernu Monachium, że po prostu tam chyba w rozmowie z jakimś piłkarzem albo dziennikarzem, on mówił w ten sposób: gdyby za moich czasów były takie pieniądze duże, jak dzisiaj są w po prostu w futbolu, tak, piłce nożnej, e, to byśmy grali jeszcze dziesięć razy jeszcze po prostu lepiej, tak, ale wiadomo, że no, gra się też dla pieniędzy, no nie ma, nie ma co ukrywać, tak, natomiast no e, to po prostu były zupełnie inne czasy, chociaż wiadomo, że na zachodzie były zdecydowanie większe pieniądze niż w Polsce, tak. Zobaczmy sobie na życie prywatne. E, tutaj z żoną Barbarą miał, miał dwoje dzieci, córkę Katarzynę oraz syna Bartosza, który również został piłkarzem, doczekał się trojga wnucząt. W środowisku piłkarskim zyskał przydomek Iwan. Na początku swojej kariery piłkarskiej w Wiśle Kraków i reprezentacji kraju za pobicie jednej z kelnerki w Stylowej trafił do aresztu i został ukarany roczną dyskwalifikacją. Zmagał się z chorobą alkoholową, uzależnieniem od hazardu i depresją. No niestety, ale bardzo często właśnie tutaj alkohol, uzależnienie od alkoholu potem powoduje depresję, tak? I to jest takie właśnie powiązane ze sobą. Znaczy osoby, które cierpią na chorobę alkoholową, to bardzo często później mają też depresję, tak? Czy mają to jest to powiązane. To nie mówię, że każdy, co ma depresję, to od razu jest, ma chorobę alkoholową, tak? Cierpią na przewlekłą obturacyjną chorobę płuc. Ale z tego, co ja się orientuję, chyba po prostu palił papierosy, tak? Na przestrzeni lat dokonał czterech prób samobójczych, o czym opowiedział w autobiografii pod tytułem Spalony, którą napisał we współpracy z dziennikarzem Krzysztofem Stanowskim. Książka została wydana w dwa tysiące dwunastym roku, a w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku została wznowiona z dwoma dodatkowymi rozdziałami. Zmarł dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Krakowie w wieku sześćdziesięciu trzech lat. piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zostanie pochowany na cmentarzu Batowickim w Krakowie. No ja kiedy to nagrywam, to jest nowy rok, a po prostu i, a więc tutaj pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego, trzeciego roku, przepraszam. Także mm, ja muszę się zgodzić z taką wypowiedzią, taki ciekawy tweet dał Mateusz Borek po śmierci Andrzeja Iwana. Znaczy, jak to brzmi, tak ciekawy tweet. No wiadomo, że ludzie żegnali go ze świata piłki, dziennikarze, ale Mateusz Borek mniej więcej tak napisał, nie pamiętam dokładnie, jak brzmiał ten tweet, że żył po prostu po swojemu, tak? No i to rzeczywiście doskonale oddaje po prostu tutaj Andrzeja Iwana, tak? Natomiast wydaje mi się, że tak, no musielibyśmy rozpatrywać Andrzeja Iwana tak przez pryzmat pewnie tutaj piłkarza, przez pryzmat jego nałogów, tak? Przez pryzmę po prostu, tak, tutaj to jakby to rozdzielić, tak? Natomiast no my dzisiaj jakby patrzymy na piłkarza przez pryzmat na przykład Roberta Lewandowskiego czy Cristiano Ronaldo, gdzie tam po prostu nawet nie ma ani kropelki alkoholu, tak? Czy jakichś tam uzależnień i tak dalej, tam dążenie do perfekcji, ciężka praca. No nie wiem, napiszcie w komentarzu, co wy na, dziś, co wy na ten temat sądzicie. To wszystko na dzisiaj. Ja wyrażam oczywiście te kondolencje dla rodziny zmarłego. Wielki szacunek dla Andrzeja Iwana za to, co po prostu zrobił, jeśli chodzi o piłkę nożną, tak, jeśli o osiągnięcia piłkarskie, no bo wiadomo, z pewnymi rzeczami się nie zgadzam, tak, co on zrobił, czy na przykład z tymi uzależnieniami tego nie, nie pochwalam, tak, oczywiście takich rzeczy nie należy po prostu naśladować. Natomiast to wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.